6 lipca tego roku na pewno przejdzie do historii działań energetycznych jako bardzo ważny dzień. Od wielu lat nasz rząd potrafił wynegocjować dobre, bardzo dobre warunki zakupu gazu od wielkiego, silnego partnera, jakim jest Rosja. To jest bardzo znacząca obniżka, 15%. Z tej obniżki będą korzystali bezpośrednio nasi obywatele. Możemy to powiedzieć, że jest ponad 18 milionów użytkowników gazu. Do tego dochodzą firmy, przedsiębiorstwa, które używają gazu nie tylko do ogrzewania, ale jako surowca, półproduktu. I chciałem zaznaczyć, że nie jest to wynik jakiegoś przypadku, ale systematycznej, długotrwałej pracy tego rządu, tej koalicji. Przypomnę krótko, że mamy wynegocjowany taki pakiet solidarnościowy w Europie, gdzie zaczęło się to już 4 lata temu. Porozumieliśmy się, że można wspólnie wynegocjować lepsze warunki, nawet z takim trudnym partnerem. I przechodząc do bliższej historii, po ukonstytuowaniu się tego rządu, tych ministrów, zastając konkretne warunki zakupu gazu. Przypomnę, że po rozwiązaniu RosUkrEnergo musieliśmy natychmiast zdobyć 2,5 miliarda metrów sześciennych gazu niezbędnego do naszego systemu. To się udało. Kwestionowali wszyscy cenę, że jest to cena bardzo duża. Więc zaraz z chwilą objęcia stanowisk minister skarbu Mikołaj Budzanowski wszczął procedurę arbitrażową w sądzie arbitrażowym w Sztokholmie, równolegle negocjując. I mieliśmy wczoraj tak zwany biały dym. Dowiedzieliśmy się, że te negocjacje przyniosły właśnie ten efekt. Jeszcze nie wiemy dokładnie jaki, ale na pewno nie mniej niż 15%. To jest masę pieniędzy zostawionych w kieszeniach naszych obywateli. To oczywiście warunki znamy, nie chcę je powtarzać, ale raz jeszcze puentując, chcę podkreślić, że właśnie 6 listopada będzie naprawdę dniem, o którym będą pamiętać duzi odbiorcy, a mam nadzieję, że zapamiętają też normalni użytkownicy gazu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, mieliśmy biały dym, ale też zaraz mieliśmy czarny dym, bo ruszył PiS z lawiną krytyki wobec tego, co się stało. A chciałem Państwu przypomnieć, że PiS nie jest ostatnią formacją na polskiej scenie politycznej, która powinna zabierać krytyczny głos wobec dobrze wynegocjowanego kontraktu gazowego, ponieważ nie nikt inny jak Wojciech Jasiński w 2006 roku, minister skarbu w rządzie pisowskim, tak negocjował, a wszyscy mówią, że nawet nie czytał umowy, którą podpisywał, tak negocjował, że doprowadził do tego, że zaczęliśmy płacić 11% więcej za kupowany gaz. I to w prostej linii przekłada się na to, że do 2012 roku przez błędy Jasińskiego Polacy wydali 12 miliardów złotych więcej. PiS obiecywał w kampanii 3 miliony mieszkań, a bardzo szybko obarczył kosztami, wydatkami Polaków na 12 miliardów złotych. Krótko mówiąc, PiS nie tylko szkodzi w sensie moralnym, w sensie podpalania Polski, wywoływania wojny polsko-polskiej, ale również szkodzi finansowo wtedy, kiedy sprawuje rządy swoje.
No tak, to jest rzecz oczywista. Jeżeli jest dobra informacja, natychmiast wychodzą koledzy z PiS-u i szukają dziury w całym. Tak niestety się dzieje przy każdej okazji. W tym wypadku ta dobra informacja jest podwójnie zła dla PiS-u. Po pierwsze dlatego, że jest dobra, no to już się przyzwyczailiśmy do tej krytyki z tej strony, ale po drugie właśnie dlatego, że no sami mają poważnie nieczyste sumienie, jeżeli chodzi o tak zwane działania eksperckie w tym zakresie. I rzecz ostatnia, którą chcielibyśmy zakończyć tę naszą informację, nie byłoby tej konferencji dzisiaj, bo nie organizowaliśmy jej po to, żeby jeszcze raz mówić o tym, co oczywiste. Gdyby nie to, że wyszli eksperci, panowie Naimski, czy inni autorzy tego sukcesu w cudzysłowie z 2006 roku i zaczynają znów wmawiać Polakom, że ten sukces to nie jest sukces i szukają jakichś dziwnych analiz i wyjaśnienia tego, dlaczego coś, co jest dobre, nie jest dobre. Więc panowie, koledzy z PiS-u, panowie Naimscy i spółka, ale prezesie, bo to właściwie też do głównego prezesa adresowane pytanie, czy też apel. Nie odmawiamy wam prawa krytyki. Krytykujcie, ale najpierw oddajcie 12 miliardów, będzie wolne pole, będą warunki do tego, żeby krytykować najpierw 12 miliardów, bo tyle jest warta ta twarda, waszym zdaniem, i właściwa postawa negocjacyjna z 2006 roku.